Siemanko ludzie, tutaj Koluś. Witam was w drugim odcinku serii Detroit. No i co, zaczynamy. Lecim dalej. Mamy znowu Markusa. Właśnie wrócił na swoją chatę. Czy swoją? Swojego pana.
Włączony. Witaj w domu, Markus.
W poprzednim odcinku właśnie byliśmy po paczkę z farbami, czy tam jakimiś pędzelkami. Obudź Karla. A to właśnie mamy ptaszki jeszcze. Też mechaniczne roboty. Włączmy je, niech sobie ćwierkają. W ogóle ciekawe, czy takie ptaszki też mogą uciec z tej klatki. Idziemy na górę obudzić Karla, naszego pana. W ogóle kurde, żyrafa wypchana w salonie. Tutaj jakiś szkielet wisi. Na bogato. Chata jak ma z marzeń. Tutaj właśnie Karl śpi.
Dobra, starczy tego. Wstawaj, kurde.
A.
Dzień dobry, Karl.
Dzień dobry.
Jest 10 rano. Niebo zachmurzone, 12 stopni Celsjusza. Wilgotność powietrza 80%, duża szansa na opady po południu.
Wprost idealna pogoda, żeby zostać w łóżku.
Poszedłem rano odebrać farbę, którą zamawiałeś.
O, fakt, zapomniałem. Tym się chyba właśnie od siebie różnimy, co, Markus? Ty nigdy nie zapominasz.
Karl, proszę, pokaż rękę.
Nie.
Karl? Dziękuję.
Ledwo otworzyłem oczy i już zaczynam zaciskać zęby. Człowiek to delikatna maszyna. Błyskawicznie się psuje. Tak wiele wysiłku, by wciąż działała.
Okej. To teraz pójdziemy do łazienki.
Zawsze mi się, kurde, myli te LB z LR czy LT. No pamiętaj, LB to jest ten guzik, a LT jest ten spust.
Mamy dzisiaj coś szczególnego w planie?
Tak, w Muzeum Sztuki Nowoczesnej jest twoja retrospektywa. Dyrektor galerii dzwonił już 4 razy, żebyś potwierdził swoją obecność.
Jeszcze się zastanawiam. Pogadamy o tym później.
Okej.
Coś jeszcze?
Tylko listy od fanów. Już im odpisałem.
Jakieś wieści od Leo?
Nie, Karl. Mam do niego zadzwonić?
Nie. Nie, nie trzeba. Umieram z głodu.
Śniadanie już gotowe. Jajka z bekonem, twoje ulubione.
Dziękuję, Markus.
Bardzo proszę.
No to idziemy po te jajeczka z bekonem. No tutaj mamy, ups.
Normalnie, jak w restauracji. Tylko że szybciej. Nie czekasz pół godziny na posiłek.
Dziękuję, Markus. Telewizja.
Napięcie w regionie arktycznym wzrasta, odkąd Rosja jednoznacznie ogłosiła ten region częścią swojego terytorium. Od soboty na Morzu Barentsa pojawiło się kilka rosyjskich okrętów wojennych, a nad lodową pustynią powiewa rosyjska flaga.
Znajdź sobie coś do roboty, a ja skończę śniadanie.
Pewnie.
Arktyka należy do Rosji. To się już nigdy nie zmieni.
Dobrze, Karl.
W związku z tym zeszłej nocy ambasador USA po raz kolejny poinformował członków ONZ, że Stany Zjednoczone w żadnym wypadku nie wyrażą zgody na to bezprawne przyłączenie.
No to co my tu mamy do roboty? No, możemy sobie poczytać książeczkę. Albo raczej gazetkę.
Kilka amerykańskich niszczycieli zmierza już w stronę Morza Barentsa.
No to jak kto chce, niech sobie poczyta.
Douglas Cornwall, przewodniczący ONZ, oznajmił dziennikarzom, że jeszcze nigdy nie byliśmy tak blisko wybuchu III wojny światowej. Zaapelował również do Rosji i USA, by niezwłocznie wznowiły negocjacje, zanim będzie już za późno.
No, to poczytane.
Telewizja, wyłącz się. Ludzkość jest przygnębiająca. Sami chciwcy, idioci i tyrani. 5000 lat cywilizacji i co my z tego wszystkiego mamy?
No tak to jest. No, czyli jedną z opcji jest poczytanie książek. No to ja podziękuję. Szukajmy dalej, co tu do roboty. Szach. W ogóle te szachy to kurde. Złote i srebrne figury. Na bogato. Globusi możemy zakręcić. Ui! I ta żyrafa, kurde. Jaka wielka. Tu mamy fortepian. Szachy, fortepian czy książka? No chyba wybór jest prosty. Jeszcze zaczął pies czekać. Zagrajmy tajemniczo.
Aż mnie teraz kciuk boli.
Grasz jakoś inaczej niż kiedyś, wiesz? Czasem myślę, że jesteś bardziej ludzki niż większość społeczeństwa. Pewnego dnia nie będę mógł się tobą zajmować. Będziesz musiał się bronić, dokonywać wyborów i decydować o tym, jaki chcesz być. Świat nie lubi tych, którzy się wyróżniają, Markus. Nie pozwól innym mówić ci, kim masz być. Chodźmy do pracowni.
Rolety automatyczne.
Zobaczmy, na czym skończyłem. Zdejmij płachtę.
Posprzątaj w pracowni. No dobra. To ty sobie tam maluję, ja posprzątam. Jakieś szkice. No, tu coś było. Z drugiej strony.
Jakby nie mogli tu od razu położyć na górę, a nie, najpierw na dół, potem się przestawi na górę.
No i co o tym myślisz, Markus?
A co to w ogóle jest? No, jakiś człowiek, kurde, tam widzę jakiegoś dinozaura, jakieś miasto w tle.
Nie potrafię wydawać takich ocen i to twoja opinia najbardziej się tu liczy.
Tak naprawdę nie mam już nic do powiedzenia. Każdy kolejny dzień nieuchronnie zbliża mnie do końca. Jestem zaledwie starcem, który ściska pędzle w dłoni.
Karl.
Ale wystarczy już o mnie. Zobaczmy, czy masz jakiś talent. No spróbuj, namaluj coś.
Teraz? Ale co mam namalować?
Puść wodze fantazji. Nie krępuj się.
No to będziemy malować. Możemy posąg, biurko albo kopię obrazu Karla. Namalujmy posąg. Szybki jest.
To perfekcyjna kopia rzeczywistości. Ale w malarstwie nie chodzi o odwzorowywanie świata, tylko interpretowanie, udoskonalanie, ukazywanie czegoś, co widzisz.
Karl, ja chyba nie potrafię. Nie mam tego w kodzie, no i...
No dalej, śmiało spróbuj, płótno nie gryzie. Zrób coś dla mnie i zamknij oczy. Zamknij. Zaufaj mi. Spróbuj wyobrazić sobie coś, co nie istnieje, czego nigdy nie widziałeś. A teraz skup się na tym, co właśnie czujesz. I pozwól swojej dłoni błądzić po płótnie.
Dobry Boże.
Hej, tato.
Leo. Nie słyszałem, jak wchodzisz.
A byłem w okolicy i pomyślałem, że wpadnę. Dawno się nie widzieliśmy.
Wszystko gra? Nie wyglądasz najlepiej.
O, tak, spoko. Posłuchaj, potrzebuję trochę kasy.
Znowu? A co z pieniędzmi, które dopiero ci dałem?
No, <laughs> jakoś tak się rozeszły, wiesz.
Tak. Czyli znowu bierzesz, mam rację?
Nie, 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 słowo harcerza.
Przestań kłamać, Leo.
Jakie to ma do diabła znaczenie? Potrzebuję kasy i tyle.
Przykro mi. Odpowiedź brzmi nie.
Co? Czemu?
Wiesz czemu.
Ta, już wszystko jasne. <laughs> Wolisz zajmować się tą swoją plastikową zabaweczką niż własnym synem, co? Powiedz mi, w czym jest taki lepszy? Jest mądrzejszy? Bardziej posłuszny, nie to co ja, nie? Ale wiesz co? To coś nie jest twoim synem. To tylko jebana maszyna!
Leo, wystarczy już tego! Dosyć!
Masz wszystko gdzieś, obchodzą cię tylko te cholerne obrazy. Nikogo nie kochałeś i mnie też nie kochasz. Nie kochasz syna.
Mocne słowa. Czyżby koniec? Nie, koniec. No to możemy sobie teraz przejrzeć przebieg całego tego etapu. Pokażmy statystyki globalne, żeby sobie porównać z innymi graczami, jak to zrobili.
Ha, najwięcej osób malowało rzeźbę właśnie. I swoją tożsamość później. Z wątpliwościami. Czyli jestem w większości. No dobra. Mamy na liczniku już jakieś ponad 20 minut. Także no, chyba nie będę już zaczynał kolejnego rozdziału, bo też nie chcę, żeby ten odcinek trwał tak jak poprzedni 40 parę minut. Więc zakończymy ten odcinek w tym momencie. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli się podobało, dajcie lajka, suba i jakiś komentarz napiszcie. No i co? Do następnego, do jutra. Nara.